Znowu wspinaczka serpentynami w górę. 13 minut, 125 przewyższenia zrobione. No, widoki już rekompensują cały ten podjazd. Plan jest taki, żeby podjechać tutaj. Nie wiem, czy to widać na kamerce, ale tam pośród tych skał jest jeszcze droga. Normalnie asfaltowa. Jest gdzieś tam tunel. No, plan jest taki, żeby tu wjechać i przejechać kawałek w głąb lądu, trochę się oddalić od morza. No to udało się wspiąć na wysokość 680 metrów. Jestem już na głównej drodze. Podjazd dość stromy. No ma takie trawersy. Zaraz czeka mnie tunel. Jak przejadę przez tunel, droga będzie prowadzić w głąb lądu. No jest trochę stresik. Miał ktoś tutaj szczęście. Jakby się ktoś zastanawiał, co jest za tymi górami, co widać, jak się siedzi na plaży za tym pasmem Biokowo, no to właśnie jest tak, jak widać. Żeby mój plan wypalił, musiałbym przedostać się na drugą stronę tych gór. Ale nie ma tam żadnego szlaku. Niestety. Myślę, że cofnę się praktycznie do samego wybrzeża i pojadę sobie jeszcze kawałek przy wybrzeżu, jakieś 2-3 miejscowości odwiedzę.